Skróty klawiszowe niejednokrotnie pozwalają być bardziej produktywnym, a tym samym oszczędzić sporo czasu. Aplikacja Outlook posiada ogromną ilość skrótów. Oto kilka z nich. Będąc w widoku głównym aplikacji, kliknij Shift Ctrl M, aby utworzyć nową wiadomość. Chcąc wstawić link w treści wiadomości, umieść w niej kursor, wybierz kontrol K oraz wprowadź odpowiednie łącze. Chcąc usunąć wiadomość ze skrzynki, upewnij się, że jest ona zaznaczona i kliknij kontrol D. Jeśli chcesz odpowiedzieć tylko nadawcy wiadomości, upewnij się, że jest ta wiadomość zaznaczona i kliknij kontrol R. Chcąc odpowiedzieć wszystkim, wybierz Shift Ctrl R. Aby przesłać daną wiadomość dalej, sprawdź ponownie, czy jest ona zaznaczona i użyj skrótu kontrol F. Aby przesłać daną konwersację dalej, ale jako załącznik, skorzystaj ze skrótu kontrol Alt F. Chcąc utworzyć nowy termin w kalendarzu, wybierz Shift Ctrl A. Natomiast nowe zadanie możesz utworzyć poprzez skorzystanie ze skrótu Shift Ctrl K. Ściągę z przedstawionymi na filmie skrótami znajdziesz w opisie pod filmem. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami z serii TipOfTheWeek, subskrybuj nasz kanał.